Bardzo częstym powodem pojawienia się onycholizy będzie uraz mechaniczny, tak, czyli na przykład uderzenie młotkiem, piłowanie, kiedy no właśnie niechcący nawet uda się podważyć. Jeśli chodzi o paznokcie u nóg, może się zdarzyć, że ktoś na przykład nawet piłkę będzie zbyt często kopać i czas ta płytka paznokciowa będzie na tyle często podważana, że no właśnie doprowadzi to do onycholizy. Idąc dalej, będziemy mieć oczywiście powody medyczne. Powodem może być atopowe zapalenie skóry, liszaj płaski jest w miarę częstym powodem, grzybica paznokci również będzie występować oraz łuszczyca paznokci. Chyba jeśli chodzi o te czysto dermatologiczne przyczyny, najczęściej będzie to właśnie łuszczyca paznokci. Znowu mamy cukrzycę jako potencjalny powód, znowu mamy niedobory żelaza jako potencjalny powód, znowu mamy niedoczynność tarczycy jako kolejny powód. To są te rzeczy, które, jak zauważyliście, bardzo często się powtarzają, jeśli chodzi o tak naprawdę przyczyny wielu takich strukturalnych wad paznokci. Natomiast jeszcze nowością tutaj, żeby było coś ciekawszego, jest łuszczyca stawów. Ona również właśnie może doprowadzać do onycholizy. I żeby było jeszcze ciekawiej, są leki, które potencjalnie mogą wywoływać onycholizę jako efekt uboczny. Będziemy mieli do czynienia tutaj na przykład z tetracyklinami, doksycyklina choćby, szczególnie po ekspozycji na światło słoneczne będzie dochodzić wtedy do fotooksydacji i jako efekt uboczny może dojść do onycholizy. Fluorochinolony, retinoidy, cytostatyki oraz niektóre leki przeciwarytmiczne, takie jak amiodaron, również są w stanie do niej doprowadzić.